Siemanko, witam Was w pierwszym Squad Builderze na kanale. Przechodzimy do składu. W bramce Diego Alves. Diego Alves, to co on wyczynia w bramce, to jest coś nieprawdopodobnego. Jest bardzo tani, a nieraz dupsko mi ratował. Przechodzimy dalej. Lewa obrona. Jest to Marcelo. Marcelo, co tu dużo mówić, jeden z najlepszych lewych obrońców na świecie. Znakomite tempo, znakomity dribbling, no i da się nim ładnie strzelić gola. Dalej, środkowa obrona. Jest to Thiago Silva. 7 meczy nim rozegrałem, jedna bramka, najprawdopodobniej z główki. Znakomite tempo, znakomita obrona, nie da się go prawie że przepchać. Nieraz może się uda. No i w środku jeszcze jest Sergio Ramos. Co on ma za główki, to jest coś nieprawdopodobnego. No i to samo tempo, obrona znakomita, razem tworzą dobrą parę stoperów. Prawa obrona jest to Dani Alves, też tempo, dribbling i strzał też ma dobry. Ok. Środkowy pomocnik jest to Ramirez. Ramirez też ma znakomite strzały, mimo że ma 68 strzałów, ale jak nim się gra, to znakomicie można strzelić bramkę. Dribbling też dobry, tempo też dobre. Mi się ogólnie nim gra bardzo dobrze. Środkowy pomocnik ofensywny jest to David Silva, kupiony za 115 tysięcy. Sztuczki i 4 gwiazdki. Znakomite podania ma, znakomicie prostopadłą piłkę może podać do napastnika bądź skrzydłowych. No i ja go polecam, jest dobry. Środkowy pomocnik jest to Andres Iniesta. I tu się trochę wahałem, czy go kupić ze względu na tempo. W ogóle tak wolno mi się nim gra. Ale słabsza noga, 4 gwiazdki, sztuczki 4 gwiazdki, także no jakoś mnie przekonał, bo i lewą, i prawą dobrze coś może zagrać. No. Lewe skrzydło jest to Willian. Willian. 7 meczy rozegranych, 3 bramki, jedna asysta jak na skrzydłowego to w sumie nie najgorzej. Słabsza noga, 4 gwiazdki, sztuczki też 4 gwiazdki. Tempo ma dobre, dribbling, strzały. Tutaj tak samo, strzałów na moje on powinien mieć więcej, bo ma takie znakomite strzały w tej Fifie, a ma tylko 71. No ale dobra, to tylko taka moja opinia. Lecimy dalej, napastnik. Napastnikiem jest Sergio Kun Aguero. Tego pana chyba nie muszę przedstawiać. Jest po prostu znakomity.
No i prawoskrzydłowy jest to Angel Di Maria. Sztuczki 4 gwiazdki, no jedyny minus u Di Marii to jest to, że dwie gwiazdki słabszej nogi. Tempo znakomite, dribbling znakomity, strzały to już w ogóle ma przekosmiczne. No, jeszcze asystuje też znakomicie, wrzutki znakomite, także naprawdę polecam. No i to tyle w tym odcinku. Jeśli Ci się podobało, jeśli dzięki temu odcinkowi podobał Ci się skład, kupiłeś go czy coś, możesz się odwdzięczyć, możesz dać lajka, łapkę w górę. Będę Ci bardzo wdzięczny i to na tyle, na razie.